Zaznacz w układzie współrzędnych zbiór punktów, jeśli spełniony jest warunek x należy do sumy przedziałów oraz odpowiednio do podpunktów y. Czyli zaczynam od narysowania układu współrzędnych i w tym układzie współrzędnych zaznaczę odpowiednio x-y. Czyli x-y są od minus trzy, tutaj jest minus trzy, do minus jeden oraz od jeden do dwa. Czyli tak, ponieważ jest to układ współrzędnych, to tutaj będą pionowe linie minus trójce, minus jedynce oraz bez brzegów, czyli linie przerywane w jedynce i w dwójce. No i to będzie cały ten obszar między tymi liniami oraz ten obszar, ale bez tych prostych, które są na brzegu. No i ponieważ ten yy, dla x-ów jest, dla wszystkich, x-y są dla wszystkich trzech podpunktów, to sobie tutaj przy okazji już skopiuję. No i teraz tylko do każdego yy, będę zaznaczał y. Yy, I tak, w pierwszym przypadku y, są od minus dwóch do trzech domknięty, czyli trzy oraz minus dwa, trzy i minus dwa. I to jest od minus dwóch do trzech, czyli to wszystko. I mam oraz, to znaczy, że będę musiał wyznaczyć część wspólną. I tą częścią wspólną jest taki prostokąt Tutaj ten, te dwa brzegi też należą, natomiast tutaj jest bez brzegu, czyli linią przerywaną. I to jest podpunkt A. Podpunkt B. X są takie same, natomiast Y są od minus trzy do jeden, lewostronnie domknięty, czyli mam tutaj minus trzy, minus jeden, jeden oraz trzy. Minus trzy jest domknięte, tak samo jak trzy jest domknięte. Natomiast i minus jeden, i jeden jest otwarty. No i część wspólna to jest tak, tutaj domknięte, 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 tutaj otwarte. A tutaj jeszcze zapomniałem zaznaczyć tego obszaru. Oczywiście to brzegi łącznie z tym obszarem w środku. Domknięte, otwarte, otwarte i otwarte. No i tutaj mam kwadrat. No nie do końca kwadrat, bo do kwadratu musiały wszystkie boki należeć. I w podpunkcie, w podpunkcie C Y są od minus nieskończoności do minus jedynki oraz od dwójki do nieskończoności. Jedynka i dwójka są domknięte. No i to jest do minus jedynki i od dwójki, co generalnie daje tak. Tutaj jest domknięte, domknięte, domknięte i od góry ten obszar jest nieograniczony. Otwarty, domknięte, otwarte i też przedział od góry nieograniczony. Domknięte, domknięte, domknięte i od dołu nieograniczony. No i tutaj jest linia przerywana.
I tak wygląda rozwiązanie zadania dziesiątego.